Cię w zająca. Będziesz kicał po polach, zajadał kapustę i już nigdy nie wrócisz do domu. <laughs> Tylko teraz muszę sobie przypomnieć zaklęcie. Jak to było? A, raz, dwa, trzy. Duchu zły. Dobrze, a potem raby, caby, nie bądź słaby. A na końcu mure, more, mary, niech się spełnią moje czary. No, świetnie, świetnie. No to teraz czarujemy. Uwielbiam czarować. A cóż to za pokraka? No to przecież nie jest Kubuś, no. No, kto to jest? A? No jaki znowu cynamon? O, ojejku, to Ancymon? Ojejku, przecież ja go muszę natychmiast odczarować. No pomyliłam się. Ojejku, jejku, dzieci, pomożecie mi odczarować. Uchu zły. Teraz wy, uwaga. Raz, dwa, trzy. Duchu zły. No nie, bo nie działa. Głośniej, głośniej spróbujmy. I raz, dwa, trzy. Duchu zły. No to jeszcze głośniej. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Duchu zły.
O, ojej, ojej.
Zaczęło działać. Dobrze. Ure, more, mary. I niech się spełnią moje czary.
O!
Ojejku, działa.
O!
Wsiądźcie z powrotem, wsiądźcie.
Ojejku, jejku. Ale się wyspałem. Co się stało? O! Bardzo lubię spać. Cóż to za pokraka?
Co? O, wypraszam sobie. Jestem czarownicą i gdybym cię nie odczarowała, to leżałbyś tutaj jak worek ziemniaków aż do zimy. O, chyba że wcześniej zeżarłyby cię mrówki.
Jesteś czarownicą z brodą?
Tak. Nazywam się Fafa Fafińska.
Fifa Fifańska.
Fafa Fafińska! I odczarowałam cię tylko dlatego, bo dowiedziałam się, że też nie lubisz Kubusia.
Nie lubię.
A ja poluję na niego już od dawna. Przez tego nicponia jestem całkiem chora.